Cześć, dzień dobry, z tej strony EmOrX, a dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars na kanale i dzisiaj postaram się, żeby była już lepsza jakość w ten dźwięku niż w poprzednim filmie, bo oglądałem poprzedni film i widziałem, że jest słaba, a dzisiaj właśnie grałem z kolegą, teraz gadam z nim też na Teamsach, Pilif, pewnie kojarzycie z poprzednich filmów i... I on dzisiaj nie będzie się odzywał, ale będzie nam towarzyszył w filmie, on mnie słyszy w razie czego, yy, więc tak. I słuchajcie, wbiliśmy dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa tysiące pucharków. Dzisiaj też wbiłem Stu na dwudziestą rangę. Mega się dzisiaj męczyłem, jeśli chodzi o to, ale mamy to. dwadzieścia dwa tysiące pucharków. Uwaga, i dzisiaj yy, trochę jest opening nawet na kanale, drobny. Patrzcie, dwa mega... Jest! Jeju, screen. Czek, yy, czekajcie teraz. Zrobię screena. Ale pięknie. Kolejny tysiąc pucharków. Już na tym kanale. Jak zaczynaliśmy to nagrywać, to miałem dwadzieścia. Teraz już dwadzieścia dwa tysiące. Pięknie. Yy, dobra, no najpierw przechodzimy do nagród z karnetu yy, i odbieramy sobie małą skrzynkę i będą jeszcze dwa megaboxy i dwa big boxy, dlatego opening też jest całkiem, całkiem fajny. Z małej trzydzieści monet, cztery punkty do Colette i pięć do Franka. Dobrze, dalej big box. Za dziewiąty poziom. Yy, porobiłem misję. Dobra. Pyk, sto czterdzieści jeden monet. Dużo, więc wątpię, żeby coś było. Yy, dziewięć do Byrona i nic nie ma, bo się nie świeci. dziesięć do Stu i jeszcze dwanaście do Kiełka. Dobrze, kolejny Big Box. Za jedenasty poziom. Okej. Trójka, sześćdziesiąt sześć monet, więc dwa razy mniej. No i znowu nic. Nie podoba mi się to. Ale może teraz zwiększyliśmy szansę. Jeju, pięciu znajomych gra w ogóle. Nieźle. Yy... Może zwiększyliśmy szansę na to, żeby coś wypadło nam z tych megaboxów. Mm. A, i polecam w ogóle wbić do klanu EmOrXy. O, nadal się rozwijamy. Yy, już mamy jedenastu członków, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie to idzie. Yy, jest już no, o wiele lepiej niż w F C Piłki, a to wszystko dzięki yy, temu kanałowi. Yy, dzisiaj wbił nowy członek, Asoka. Yy, dobra. I dwa megaboxy, słuchajcie. Wielkopomna chwila, ale najpierw sprawdzimy szanse, jakie mamy na postacie. I później sobie jeszcze zagramy z Filipem, yy, jak to się nazywa? No, yy, kolejne gierki, jak zdążymy, zobaczymy ile. osiemset cztery procent na legendę, na mityka... Aha, dobra, czyli na Rafsa dwa tysiące sześćset, czyli bardzo duże. Tego możliwe, że Rafsa trafimy, nie wiem, ale byłby naprawdę przekozacki yy, film. I co zrobimy z tą mapką moją, bo pewnie nie, niedługo się skończy y, też czas na wysyłanie i nie uda się. Nie będzie można tego zrobić, y, dlatego ja pomyślę dzisiaj, pomyślę i w kolejnym filmie już wam powiem, kiedy się spotykamy nagranie, klanowicze.
Ja wam to napiszę jeszcze w poczcie klubowej i proszę na poczcie klubowej nie pisać. Nikt oprócz mnie wolałbym, żeby nie pisał. Yy, Szanse mamy duże na Rafsa. Yy, I co? Dzisiaj miał być zupełnie w ogóle inny film z, z Ligi Mocy. No ale teraz leci Megabox za dwadzieścia dwa tysiące pucharków. Uff, proszę. Uwaga. Piątka. Ja nie mogę. Dobra. Za dwa dwa K nic nie ma. Yy... Dobra, było dziesięć do Serge'a, teraz jest szesnaście do Stu, dwadzieścia sześć do Bibi, Pana P dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć do Kiełka. No i ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka, dlatego fajnie by było, jakby coś wypadło. Eee, co? Dziesiąty level w karnecie. Oh my god. Dobra, otwieram bez zasłaniania, albo zasłaniam. Albo odsłaniam. O, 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 co? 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 Ósemka! Ludzie, co jest? Oh my god! Ósemka! Co? A wiecie, co jest najlepsze? Że na gorszym koncie, jak ostatnio trafiłem ósemkę, to trafiłem Rafsa. Więc może teraz też trafimy. Co? Ósemka! Napiszcie w komentarzu, kto miał ósemkę. Ja nie mogę. Nie wiem, jaki tytuł dać do tego filmu. Czy ósemka, czy nowa postać, czy, czy dwadzieścia dwa tysiące. Wow. Ojeju. Dobra. <laughs> Co jest grane? Oh my god. jedenaście punktów do Stu. jedenaście do Serge'a. szesnaście do Amber. dwadzieścia jeden do Byrona. I jest, spójrzcie na to, trójka świecąca. trzydzieści osiem Jackie. I pierwszy to jest Star Power do B. No nie spodziewałem się jako pierwszej postaci. Ja będę i tak bardzo zadowolony, jak ja... Nawet jak nie będzie postaci. Dobra, drugi to jest gadżet do Mortisa. No i trzeci. Nie. Czemu? Dlaczego? No dobra. Wow. Spójrzcie, prawie cały ekran mi to zapchało. Dobra, Kin. I trzecia rzecz to jest, z jednej strony się cieszę, z drugiej nie cieszę, bo mogła to być nowa postać jako trzecia, bo tak zwykle jest z ósemkami, no ale niestety. Ale jest to w sumie gadżet do Stu, którego Stu maksuje, więc już będę miał gadżet. Mm, już będę miał gadżet. Tutaj sobie Filipowi pokażę, co trafiłem w ogóle. Znaczy to on słyszał, ale jeszcze mu pokażę. Patrz, tutaj gadżet do Mortisa. Yy, jeszcze pokażę.
Ojeju. Dzisiaj w ogóle wbiłem Stu właśnie na dwudziestą rangę. I patrzcie, jest ten gadżecik. Piękny, piękny, piękny gadżecik. O, patrz. Dobra, fajnie. I jeszcze mamy Star Power do B. Też jest fajnie, bo już mam całkiem, a nie, prawie całkiem wymaksowaną, bo jeszcze jeden gadżet brakuje. Sąsiad, jak coś, to nie wiem, może to słuchać, może nie, yy, sobie postanowił dzisiaj popukać w ścianę. Patrz, tutaj. Yy, no i co? Możemy sobie zagrać chyba jeszcze dwie gierki. Mam nadzieję, że Filip też chce. Yy, ale myślę, że chce. Yy, pozdrawiam w ogóle Filipa. Będzie miał pozdrowionka na filmie i biorę Colette. Yy, nie, wiesz co, Filip, wbiłem dzisiaj Stu na dwudziestu, yy, sam zresztą słyszałeś, yy, więc, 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 więc może nie będę grał Stu. Zagram Colette. Yy, dobra, ty graj. A wiesz co, możesz wziąć, możesz wziąć tego. Kim ty grałeś? Edgarem. Weź Edgara, proszę. O, fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra, Filip wybiera. O, super. Dzięki bardzo i lecimy z kolejną giereczką. W ogóle może na tym filmie się uda też Colette wbić na dwudziestą. Też by było super, ale z drugiej strony nie na dwudziestej miałbym tylko Amber, której nie lubię. O czym bardzo dobrze wiecie. Yy, I niedługo, prawdopodobnie jak znajdę czas, w sensie, bo mam bardzo dużo pomysłów na filmy, yy, dlatego nie wiem, yy, kiedy to zrobię, ale jak już nie będę miał pomysłów, to zrobimy sobie taki film, yy, na który spojrzę, yy, jak będę miał czterdzieści subów. Za... I bardzo Was chętnie do tego zapraszam, żebyście yy, zostawili subskrypcję, bo do końca roku lecimy po pięćdziesiąt subów, a na czterdzieści subów planuję specjal Q and A. Mm, pytania i odpowiedzi po polsku i co? I wtedy możecie mi po prostu pod tym filmem, który nagram, zadać pytanie, a ja je wykorzystam do Q and A. Na czterdzieści subów to będzie specjal. Ostatnio był, było daily specjal na trzydzieści. Tutaj mamy Tarę, którą robimy. Brawo Filip, świetnie. I nie wiem, czy trzeba było tam iść, ale... Dobra, trzecie miejsce nie spadliśmy przynajmniej. Mm, okej. Okay. Yy, to co? Wyślę mu emotkę. Pyk. I co? Gramy dalej. Proszę o gotowość. Dziękuję. <laughs> Ale no dobra, no jestem podjarany, nie da się ukryć. A co dziwne, był to megabox za ten, za dziesiąty poziom, a nie... Oj, przepraszam, za... nie za dwadzieścia dwa tysiące, ale co, no spoko. Pewnie ten za dwadzieścia dwa tysiące zwiększył nam szansę na te wszystkie rzeczy, więc nie jestem, nie jestem smutny, opłacało się to wbijać.
Po cało, ojeju, Filip zginął. Ciekawy jestem, gdzie był ten Stu, ale... ale... O dobra, chyba... Chyba już wiem. Nie, teraz zginę. Ale dobra, on auto-aimuje, nie, nie rozumiem. Po co? Dobra, pyk, ale go wykiwaliśmy. Ale go wykiwaliśmy. Oh my god. O nie! Dobra. <laughs> Myślałem, że uda się. No nie. Pamiętaj, żeby strzelić lajka w y, ten, pod tym filmem. Fajnie by było, jakby jakiś rekordzik padł, chociaż pewnie nie pobijecie tamtego filmu urodzinowego, który był w marcu. Jakoś chyba z ponad miesiąc temu. Znaczy ja wiem, kiedy był, ale nie będę zdradzał dokładnie. Kiedy, chociaż pewnie wiecie. Dobra, damy gotowość i ostatnia gierka na tym odcinku. sześć minut w ogóle openingu, tak chyba nigdy nie było. Chociaż robiłem już dwa openingi na tym kanale. Yy, dobra, będzie tytuł łamany na trzy. dwadzieścia dwa tysiące pucharków. Yy, ósemka z Megaboxa, co na pewno was trochę przyciągnie do tego filmu i smutno mi, bo trochę oglądalność spadła ostatnio, więc nie wiem, polećcie mój film znajomym. Yy, zachęćcie ich do, do obejrzenia. Yy, staram się dla was jak najbardziej, żeby była jak, jak najlepsza jakość tych filmów. Wiecie, że dostałem mikrofon, yy, żeby, żeby była właśnie jak najlepsza jakość filmów, żeby to się lepiej oglądało, bo mój cel to jest robienie takiego kontentu, który sam bym chętnie oglądał. Uważaj, Filip. Dobra, przynajmniej odciąłeś im drogę. Tyle dobrze. Teraz się gdzieś tutaj schowaj. Po, lewo, lewo. Albo do... No tak, tak, lewo. Chcesz, to spoko. No dobra. Pyk, pyk, pyk. Teraz na tego, na tego. O, brawo. Świetnie. Cztery drużyny po pięć cubów, chyba że Filip ma więcej. Ma więcej na sto procent. Dobra, on ma siedem. Teraz tutaj jest Bull na piątym też, yy, na środku. No i mamy wielkie starcie, bardzo fajnie. Yy, Okej, tutaj Carl i Penny. I Penny. A, no i trzeci z tytułu to będzie... Co będzie? Hej, nie wiem nawet. Dobra, i sprawy organizacyjne. O, tak też może być, bo w sumie dużo ogłoszeń wam mówię. Pierwsze miejsce, bardzo świetnie. Bardzo świetnie. <laughs> Co to za powiedzenie. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, że kolejny film na kanale zjawi się za dwa dni. Yy, dlatego co no, życzę miłego oglądania, mam nadzieję, yy, życzę miłego dnia. No i co, nara.